Ogólna instrukcja BHP użytkowania laboratoriów i sal szkoleniowych EMT-Systems. Wymagania ogólne. Do pracy w laboratorium może przystąpić kursant, który jest trzeźwy i został przeszkolony w zakresie zasad BHP, zasad bezpiecznego użytkowania maszyn i urządzeń oraz został zapoznany z instrukcjami stanowiskowymi, a także instrukcjami obsługi maszyn i urządzeń znajdujących się w danym laboratorium. Pomieszczenia laboratorium nie mogą być zamykane w sposób uniemożliwiający wyjście z tych pomieszczeń. Przed rozpoczęciem pracy w laboratorium trener prowadzący kurs ma obowiązek sprawdzić wszystkie stanowiska dydaktyczne oraz maszyny pod kątem bezpieczeństwa pracy. Podstawowe zasady bezpiecznego użytkowania laboratoriów i sal szkoleniowych. Kursanci mogą przebywać w laboratorium wyłącznie w obecności trenera EMT-Systems wyznaczonego do realizacji danego kursu lub w obecności dedykowanego opiekuna szkolenia. Imię i nazwisko wraz z telefonem kontaktowym do opiekuna szkolenia jest zapisane na tablicy w sali szkoleniowej. Kursanci mają obowiązek pozostawić jesienne i zimowe okrycia wierzchnie w miejscach do tego wyznaczonych. Bezwzględnie stosować się do zaleceń trenera prowadzącego kurs i wykonywać poszczególne ćwiczenia wyłącznie w zakresie przewidzianym przez trenera prowadzącego kurs. Wszelkie zauważone nieprawidłowości, np. uszkodzenia maszyn i urządzeń, natychmiast zgłaszać trenerowi prowadzącemu kurs lub najbliższemu pracownikowi EMT-Systems. W razie wystąpienia sytuacji awaryjnej bezwzględnie podporządkować się poleceniom trenera prowadzącego kurs lub pracownika EMT-Systems. Po zakończeniu realizacji ćwiczeń kursant zobowiązany jest zdać trenerowi prowadzącemu kurs wszystkie dodatkowe elementy wyposażenia stanowiska. Szanować mienie laboratorium. Za szkody będące następstwem niewłaściwego postępowania odpowiada osoba je powodująca. Zachowania szczególnej ostrożności przy przenoszeniu oraz konfigurowaniu elementów stanowisk dydaktycznych. Należy zwrócić uwagę na możliwość upadku elementów stanowisk i ewentualnego zranienia. Zachowania szczególnej ostrożności podczas uruchamiania stanowisk. Zachowania bezpiecznej odległości od elementów ruchomych stanowisk dydaktycznych i przestrzegania wyznaczonych stref niebezpiecznych. Stosowania udostępnionych środków ochrony osobistej, jeśli charakter szkolenia tego wymaga. Wykonywać wszelkie prace i czynności w sposób niezagrażający bezpieczeństwu i zdrowiu własnemu oraz pozostałych uczestników zajęć. Kursantom zabrania się wnoszenia do laboratorium i spożywania w nim posiłków, dokonywania zmian konfiguracji stanowisk dydaktycznych bez wyraźnego polecenia trenera prowadzącego kurs, operowania przy pracujących urządzeniach, demontowania części urządzeń, dokonywania samowolnych napraw, kopiowania programów i plików bez zgody trenera prowadzącego zajęcia, instalowania jakichkolwiek programów i plików bez zgody trenera prowadzącego zajęcia, palenia na terenie całego budynku, spożywania alkoholu i innych środków odurzających na terenie całego budynku, jak i w trakcie trwania kursu oraz uczestniczenia w zajęciach pod wpływem tych środków pod groźbą wykluczenia ze szkolenia. Po zakończonych zajęciach należy uporządkować stanowisko pracy, środki ochrony indywidualnej odłożyć w miejsce do tego wyznaczone.
Opuszczenie szkolenia w trakcie trwania kursu. W przypadku konieczności opuszczenia zajęć w trakcie ich trwania należy bezwzględnie poinformować o tym wcześniej trenera prowadzącego kurs lub opiekuna szkolenia. Uwaga! W przypadku, gdy kursant pojawi się na szkoleniu pod wpływem alkoholu lub innych środków odurzających, jest zobowiązany do natychmiastowego opuszczenia zajęć oraz budynku, a opiekun klienta jest zobowiązany do poinformowania o tym fakcie osobę kontaktową ze strony klienta lub podmiotu zamawiającego usługę. W przypadku, gdy kursant nie będzie chciał opuścić szkolenia z własnej woli lub będzie zachowywał się agresywnie, pracownik EMT-Systems lub trener zobowiązany jest do wezwania odpowiednich służb porządkowych w celu usunięcia kursanta ze szkolenia i zapewnienia bezpieczeństwa pozostałym osobom znajdującym się w budynku. Instrukcja postępowania na wypadek awarii, pożaru lub wypadku. W przypadku wystąpienia awarii maszyny lub urządzenia należy natychmiast przerwać pracę i powiadomić o zagrożeniu trenera prowadzącego kurs, a także inne osoby znajdujące się w rejonie zagrożenia. Jeśli powstrzymanie się od pracy nie likwiduje zagrożenia, kursant ma prawo oddalić się z miejsca zagrożenia, powiadamiając o tym fakcie trenera prowadzącego kurs. W przypadku braku kontaktu z trenerem prowadzącym należy powiadomić innego dowolnego pracownika firmy EMT-Systems. Wypadek kursanta. Kursant, który uległ wypadkowi, jeżeli stan jego zdrowia na to pozwala, powinien poinformować niezwłocznie o wypadku trenera prowadzącego kurs, gdy zdarzenie miało miejsce podczas trwania szkolenia, osobę wyznaczoną do udzielenia pierwszej pomocy z ramienia EMT-Systems, gdy zdarzenie miało miejsce na terenie firmy EMT-Systems, swojego bezpośredniego przełożonego w miejscu pracy. Prowadzący zajęcia, podczas których zaistniał wypadek lub osoba wskazana do udzielenia pierwszej pomocy, ma obowiązek udzielić pierwszej pomocy przedmedycznej uczestnikowi zajęć, który uległ wypadkowi, zabezpieczyć miejsce wypadku, niezwłocznie zgłosić wypadek opiekunowi szkolenia wskazanemu na tablicy szkoleniowej. Opiekun szkolenia powiadamia osobę kontaktową ze strony klienta oraz kierownika działu administracji EMT-Systems o zaistniałym wypadku. Wypadek trenera. Trener, który uległ wypadkowi, jeżeli stan jego zdrowia na to pozwala, powinien poinformować niezwłocznie o wypadku kierownika działu administracji. Jeśli stan zdrowia trenera nie pozwala na samodzielne zgłoszenie, osoba będąca świadkiem zdarzenia powinna poinformować niezwłocznie o wypadku osobę wyznaczoną do udzielenia pierwszej pomocy z ramienia EMT-Systems, udzielić osobie poszkodowanej pierwszej pomocy, jeśli to będzie konieczne, wezwać służby ratownicze. Wykrycie pożaru. W przypadku powstania pożaru należy zachować spokój, nie wywoływać paniki i natychmiast zaalarmować okrzykiem „pali się, pożar”. O powstałym pożarze należy powiadomić trenera prowadzącego kurs lub opiekuna szkolenia lub dowolnego pracownika EMT-Systems oraz inne osoby znajdujące się w pobliżu. Alarm pożarowy uruchamia się automatycznie z chwilą wykrycia pożaru przez system sygnalizacji pożarowej, a informacja o pożarze jest przesyłana bezpośrednio do odpowiedniej jednostki Państwowej Straży Pożarnej. W przypadku, gdy automatyczna sygnalizacja się nie uruchomi, należy w miarę możliwości uruchomić najbliższy przycisk ręczny ostrzegacz pożarowy I powiadomić o pożarze Państwową Straż Pożarną, podając kolejno adres, nazwę obiektu, kondygnację. Sale szkoleniowe oraz laboratoria oznaczone są na drzwiach numerami, a każdy korytarz ma swoją nazwę umieszczoną nad wejściem do korytarza. W razie potrzeby wezwać dodatkowo inne służby. Należy bezwzględnie podporządkować się poleceniom trenera prowadzącego zajęcia bądź pracownika EMT-Systems kierującego ewakuacją. Nie otwierać bez wyraźnej konieczności drzwi i okien do pomieszczeń objętych pożarem, ponieważ dopływ powietrza może przyspieszyć rozprzestrzenianie się ognia. Ogólne zasady ewakuacji. Należy zapoznać się z rozmieszczeniem dróg i wyjść ewakuacyjnych. Tablice informacyjne umieszczone są we wszystkich ciągach komunikacyjnych oraz w sali szkoleniowej. W przypadku usłyszenia alarmu lub komunikatu ewakuacyjnego należy natychmiast skierować się do najbliższych oznakowanych drzwi ewakuacyjnych. Nie należy zatrzymywać się w celu zabrania rzeczy osobistych. Ratowanie życia jest najważniejsze. Ewakuować należy się klatkami schodowymi, bezwzględnie unikając wind. Ewakuować należy się szybkim krokiem. Należy unikać wyprzedzania i poruszania się w kierunkach przeciwnych do wskazanych przez znaki ewakuacyjne. Po wyjściu z budynku należy skierować się do najbliższego miejsca zbiórki do ewakuacji wskazanego na obrazku. Uwaga! Nie wolno gasić wodą instalacji i urządzeń elektrycznych będących pod napięciem. Nie wolno opuszczać miejsca zbiórki do czasu podjęcia takiej decyzji przez kierującego akcją. W razie podejrzenia, że ktoś został w zagrożonym budynku, należy natychmiast przekazać taką informację kierującemu akcją ratowniczą.